Od redukcjonizmu do pluralizmu eksplanacyjnego. Empiryzm logiczny i koncepcja jedności nauki. Empiryści logiczni tacy jak Rudolf Carnap, Otto Neurath, Karl Hempel, Hans Reichenbach, falsyfikacjonista Karl Popper oraz ich kontynuatorzy tacy jak Paul Oppenheim czy Hilary Putnam analizowali naukę w kategoriach logicznych relacji uzasadniania. Te relacje oczywiście musiały zachodzić między zdaniami, a więc musieli rozumieć naukę w kategoriach teorii. Teorie zaś były zbiorami zdań. Zbiorami zdań, które oczywiście nie były dowolne, tylko były tak naprawdę, tworzyły rachunki zaksjomatyzowane, które można było zinterpretować empirycznie. A zatem przyjmowali bardzo mocne założenia, mianowicie, że naukę należy sprowadzić, a właściwie, że filozofia powinna sprowadzić naukę do pewnego zaksjomatyzowanego rachunku i badać relacje zachodzące między zdaniami w tymże rachunku. Ten program nie był zupełnie bez sukcesów. Bardzo elegancki pomysł na wyjaśnienie, czym jest samo wyjaśnianie, które Państwo już znają, ponieważ opisywałem koncepcję nomologiczno-dedukcyjną wyjaśniania, był możliwy tylko dzięki tego rodzaju założeniu. Dzięki założeniu, że można analizować naukę w kategoriach czysto logicznych, a więc pewne sukcesy były niewątpliwe. I to pozwalało matematycznie i ściśle analizować pojęcia, które wcześniej były dosyć nieostre i słabo zdefiniowane. Empiryści logiczni i w ich kręgu pojawił się program jedności nauki. Einheitswissenschaft. W skrajnej wersji była to idea, by wszystkie teorie były logicznie wyprowadzalne z teorii fundamentalnej. Oczywiście za taką teorię fundamentalną można uznawać na przykład fizykę elementarną, ale także na samym początku Rudolf Carnap w jakiś sposób flirtował z ideą, że być może dałoby się w sposób formalny opisać, w jaki sposób z pobudzeń zmysłowych tworzymy wszystkie pojęcia, rekonstruujemy całą rzeczywistość, całą metafizykę. Tego rodzaju pomysły empirystom co jakiś czas przychodzą do głowy, więc teoria fundamentalna nie musi być koniecznie o charakterze fizykalistycznym. Może zaczynać również od założeń czystego empiryzmu, który nie jest w tym przypadku bardzo daleki od tego, co przyjmowałby na przykład Ernst Mach. W mniej skrajnej wersji nie jest wymagane wyprowadzenie, czyli wywnioskowanie tak naprawdę przy użyciu standardowej logiki, bo taką stosowali w owym czasie empiryści logiczni, teorii mniej fundamentalnych z teorii fundamentalnej. W wersji właśnie, powiedziałbym, umiarkowanej Neurath wymaga tylko pewnego rodzaju koordynacji między teoriami, żeby nie były one zupełnie rozbieżne, żeby tworzyły spójny obraz świata. Czyli mamy dwa rodzaje relacji. One będą nam jeszcze towarzyszyły przez dalsze części tego wykładu. Pierwszy to jest logiczna relacja konsekwencji, która tak naprawdę mówi nam, że teorie nowe czy pochodne powinny wynikać z jakiejś fundamentalnej, oraz teoria jedności nauki oparta na pojęciu spójności jedynie, a być może czegoś więcej niż spójności, jakiegoś dopełniania się. W każdym razie to nie jest już nie jest po prostu wynikanie, to nie jest tego rodzaju pojęcie. A więc albo jedna nauka, wielka teoria wszystkiego, wynikająca tak naprawdę z tej jednej teorii wynikać ma wszystko, albo być może wiele teorii, ale które są w jakiś sposób dopełniające, w jakiś sposób tworzą skoordynowany obraz rzeczywistości. Ponieważ Otto Neurath tak naprawdę był odpowiedzialny za rozwój teorii jedności nauki w kole wiedeńskim, czyli tam w tym kole, dzięki któremu empiryzm logiczny stał się tak istotny w filozofii światowej i redagował encyklopedię jedności nauki, to tak naprawdę to drugie podejście, bardziej praktyczne, mogło bardziej się przebić. Ale tak naprawdę bardziej głośno było o tym pierwszym, ponieważ jest skrajniejsze, a skrajniejsze podejścia zwykle zyskują wielki rozgłos w filozofii. Teraz Państwo na slajdzie widzą taki śmieszny wykresik 6, 5, 4, 3, 2, 1. To są, proszę Państwa, poziomy rzeczywistości. Od grup społecznych przez wielokomórkowe organizmy żywe, przez komórki, do cząsteczek, do atomów, do cząsteczek elementarnych. To jest, proszę Państwa, obraz rzeczywistości z artykułu Paula Oppenheima i Hilary'ego Putnama z 1958 roku. Jedność nauki jako hipoteza robocza. I w tym artykule bronią oni klasycznej teorii redukcji, która ma prowadzić do jedności nauki właśnie w tym skrajnym sensie. Teoria redukcji, jak Państwo pamiętają, z pierwszego semestru, z filozofii umysłu 1, jest teorią, zgodnie z którą relacja redukcji jest analizowana w kategoriach wynikania logicznego. Przy pewnych założeniach dodatkowych można z nowej teorii wywnioskować teorię starą albo przynajmniej poprawiony obraz tej starej. Dlaczego mówimy o poprawionym obrazie? Ano z bardzo prostego powodu. Nowa teoria przypuszczalnie jest uznawana przez nas za prawdziwą, a teoria stara dlatego jest odrzucana, że może być w jakiejś mierze zarażona fałszem, a fałsze oczywiście z prawdy wynikać nie powinny, wówczas wynikanie nie będzie poprawne. Dlatego też możemy wyprowadzić tylko poprawione wersje starych teorii z teorii nowej.
To prowadzi z kolei w rękach Oppenheima i Putnama do tortowego modelu rzeczywistości. Wyższe warstwy rzeczywistości, wyższe poziomy powinny redukować się do niższych. Tym poziomom, proszę Państwa, odpowiadają odpowiednie nauki. Socjologia redukuje się do biologii, biologia się redukuje do biologii komórkowej, ta z kolei do chemii, ta z kolei do fizyki, a fizyka do fizyki elementarnej. Czyż istnieje prostszy i ładniejszy obraz rzeczywistości? To jest zdaniem Putnama i Oppenheima z 1958 roku robocze założenie, robocza hipoteza całej nauki, która coś takiego głosi. Bardzo mocny artykuł i oczywiście Państwo mogą się domyślić, że Putnam długo przy tym poglądzie nie pozostanie, ponieważ jest to filozof, który poglądy bardzo często zmienia pod wpływem racjonalnych argumentów. To jest niestety tortowa wizja rzeczywistości. W środku zawiera trochę więcej komplikacji i zaraz się zajmiemy tymi komplikacjami. Od lat 70. co najmniej narasta coraz większy krytycyzm wobec takiej wizji. Oto na przykład William Wimsatt w 1976 roku krytykuje zbyt prosty redukcjonizm i proponuje następującą wizję rzeczywistości, jeśli chodzi o rozmaitego rodzaju obiekty, o których mówimy. Jeśli Państwo spojrzą sobie na filozofii francuskiej, może przypominać wręcz kłącze, to jest ulubione pojęcie Gilles'a Deleuze'a, ale popatrzmy, jak to drzewko wygląda. Mamy świat fizyczny, w którym są różnego rodzaju obiekty. Obiekty na skalę kosmologiczną, takie jak gwiazdy neutronowe, obiekty takie jak gwiazdy i tak dalej. Mamy także rozmaitego rodzaju mniejsze elementy. Mamy świat społeczno-kulturalny, mamy świat biofizyczny, w którym mamy gąszcz, w którym się znajdują zagadnienia psychologiczne, ekologia człowieka, sieci biologiczne. I jak Państwo popatrzą, to ten poziom atomowy jest trochę daleko od tego kosmologicznego. To wszystko jest dosyć skomplikowane, pokrętne i złożone. Ja nie będę wchodził w szczegóły, jak to Wimsatt argumentuje. W jego jednej, jedynej książce, więcej już na pewno nie będzie, nie dlatego, że autor jest w złym stanie zdrowia, tylko dlatego, że bardzo powoli pisze. Jest 100-stronicowy artykuł, 100-stronicowy rozdział na temat poziomów organizacji rzeczywistości i Wimsatt tam analizuje 26 kryteriów, które łącznie muszą być spełnione, ażeby coś można było uznać za poziom rzeczywistości. Z powodów oczywistych nie będę Państwu tego w tym momencie referował, ale książkę oczywiście polecam. Ona nazywa się Reengineering Philosophy for Limited Beings, czyli reinżynieria filozofii dla istot skończonych. Wpływ inżynierii w tej książce jest również. Z krytyki takiego tortowej wizji wyrasta również tak zwana Stanfordzka Szkoła Filozofii Nauki, w której można wymienić Nancy Cartwright, którą Państwo mogą już kojarzyć z wykładu na temat idealizacji, ale także John Dupre, wielki promotor pluralizmu eksplanacyjnego i pluralizmu bytowego. Jak Państwo widzą, jego książka The Disorder of Things nosi podtytuł Metaphysical Foundations of the Disunity of Science. I właśnie stanfordzcy filozofowie tacy jak Ian Hacking, Nancy Cartwright czy John Dupre twierdzą, że jedność w skrajnym sensie jest absolutnie nieosiągalnym ideałem. Być może da się uzyskiwać koordynację, ale właśnie John Dupre coś takiego krytykuje i neguje. On twierdzi, że lis opisywany przez chociażby modele w ekologii, w naukach o życiu zupełnie nie jest tym samym obiektem, jaki opisuje genetyka. Lis w abstrakcyjnych modelach Lotki i Woltery, który występuje w pewnej dynamice między drapieżnikami i ofiarami, nie ma w ogóle kodu genetycznego, więc jest to zupełnie inny abstrakcyjny obiekt. To jest dosyć skrajne podejście, które nie pozwala na w ogóle jakąkolwiek koordynację nauk, prowadzi do absolutnego i skrajnego pluralizmu. Było to krytykowane z tego powodu, że praktyka naukowa aż tak bardzo do tak mocnego pluralizmu chyba nie prowadzi, ponieważ bardzo często powstają pewnego rodzaju łącza pomosty między dyscyplinami, nawet jeśli nie uzyskuje się pełnej redukcji teorii. Nie muszę Państwu dodawać w tym momencie, że zwolennicy pluralizmu jako pewnego rodzaju punkt honoru przyjęli to, ażeby pokazywać, iż redukcja w sensie klasycznym nigdy tak naprawdę nie miała miejsca. To znaczy nie ma ani jednego realnego przykładu, że nauka tak działa. Zwolennicy empiryzmu logicznego powiedzą, ale to jest racjonalna struktura nauki. Nas nie interesuje, czy tak rzeczywiście było, tak nauka powinna działać. Pluraliści dzisiejsi będą na to nieczuli. Z jednego ważnego powodu, o którym będę mówił w następnej części wykładu.
Dlaczego koordynacja może być niezbędna? No, na przykład jeśli chcemy w samych naukach o życiu wyjaśnić jakiś problem typu nowości ewolucyjnej, pojawienia się pewnej cechy, która nie występowała wcześniej w żadnej formie, no to musimy odwołać się nie tylko do teorii ewolucji, ale również do teorii rozwoju. Pojawia się wówczas taka lokalna integracja wokół tego problemu właśnie nowości ewolucyjnej i ta lokalna integracja wymaga połączenia sił kilku dyscyplin, być może nawet nie jednej, które mają wyjaśnić, skąd się biorą nowe cechy w populacjach, w organizmach itd. Ponieważ te problemy są rozwiązywane i te dziedziny są ważne dla rozwiązywania tych problemów, to tego rodzaju integracje się pojawiają i trudno im zaprzeczyć. Tego rodzaju koordynacja między teorią ewolucji a teorią rozwoju, tak zwane evo-devo, jest typowa i to jest coraz bardziej rozwijająca się gałąź biologii, ale nie jest to w żadnym sensie redukcja czy pełne zjednoczenie obu teorii. To jest jakiś rodzaj lokalnej integracji.